Brzmi jak duch śpiewający za ścianą starego domu. Duch osoby, która zmarła w XIX wieku. A to po prostu pierwsze w historii nagranie dźwięku, które zdołaliśmy odtworzyć jako ludzkość. Edouard Léon Scott de Martinville w 1860 roku zarejestrował taką pioseneczkę na urządzeniu zwanym fonoautografem. Ważne, abym zaznaczyła, że jego maszyna nie potrafiła nic odtworzyć. Umiała tylko rysować drgania dźwięku na papierze pokrytym sadzą. Scott był przekonany, że przyszłe pokolenia nauczą się czytać dźwięk jak EKG. I dopiero w 2008 roku zespół badaczy z Berkeley zagrał tę rysowaną ścieżkę i usłyszeli to. Mroczne i skrzeczące wprost z XIX-wiecznych zaświatów. Panie i panowie, Au clair de la lune. To taka XIX-wieczna francuska kołysanka dla dzieci, coś w stylu jak polskie Blaskotek na płotek.